Dzień dobry, witam Państwa 17 kwietnia. Wracamy do nagrywania filmików dokumentujących wykonywanie zabiegów ochrony roślin. Dzisiaj będzie zabieg przeciwko parchowi jabłoni. Na wstępie zaznaczę, że moje filmiki nie są formą doradztwa produkcyjnego i nie chciałbym, żeby jako takowe były odbierane. Moje filmiki tylko i wyłącznie są formą dokumentacji zabiegów i chęcią podzielenia się z Państwem, z innymi sadownikami moimi wyborami. Mają zachęcić do dyskusji, żebyście Państwo też się podzielili swoimi wyborami, swoimi uwagami. Już mówię, czym pryskam. Dzisiaj wybór padł na Faban. Faban, czyli mieszanina ditianonu z pirymetanilem. I jedziemy, pryskamy. Dlaczego Faban? No, ja akurat jestem z tych wierzących w wystąpienie infekcji. Uważam, że infekcja wystąpiła. Większość sąsiadów, znajomych w okolicy przerywała infekcję od samego rana cieczą siarkowo-wapniową. Ja na to się nie zdecydowałem. Już wyjaśniam dlaczego. Rano, gdy wyszedłem do sadu, zobaczyłem wodę stojącą praktycznie wszędzie. Bałem się po prostu narżnąć sobie kolei. I dlatego zdecydowałem się na to, że będę tu pryskał jednak później, po południu, przed wieczorem. Akurat kwatera, po której teraz jedziemy, jest jedną z mniej podmokłych. Dalej będą bardziej podmokłe kwatery, tam faktycznie jeszcze woda stoi. Dlatego ja zdecydowałem się na zabieg interwencyjny. I oczywiście dla tych, którzy dokładniej i rzetelnie czytają etykiety, faktycznie Faban jest preparatem zapobiegawczym, taki zarejestrowany, ale parch o tym nie wie i tak czy siak pirymetanil w związku z tym zadziała na niego również interwencyjnie. Dlaczego interwencyjnie? Tak jak powiedziałem, ja wyznaję tą infekcję, która nastąpiła właśnie teraz. Ostatni zabieg zapobiegawczy wykonałem miedzią i to było dokładnie 7 dni temu. Przez cały ten czas praktycznie padało. Temperatura była niska, aczkolwiek okres wilżenia sugerował, że jednak infekcja może wystąpić. Skoro nie przerwałem tej infekcji, to muszę ją po prostu zwalczyć, interweniować, więc stąd wybór akurat Fabanu ze względu na jego skład.
I faktycznie, drodzy Państwo, od 10, kiedy ostatni jakiś tam lekki deszczyk popadał, do tej pory, wcześniej woda stała tutaj, widać nawet chyba kolejny, że jakieś tutaj kolejny zostały wyrobione w zeszłym roku, niestety, podczas tych letnich opadów tu się wyrobiły kolejny. Tutaj rano jeszcze stała woda. Teraz już tej wody nie widać. Dalej dojedziemy, będzie widać jeszcze tam na jednej kwaterze są kolejny wypełnione wodą. Natomiast, drodzy Państwo, przez te kilka godzin na znacznej części mojego sadu woda wsiąknęła. A więc uważam, że troszkę mniejsze kolejny się nażną. Stąd wybór późnego pryskania i stąd wybór właśnie preparatu interwencyjnego zamiast przerywania infekcji cieczą kalifornijską. Tak jak powiedziałem, nie jestem doradcą produkcyjnym, nie chcę, żebyście Państwo tak odbierali te filmiki. Filmiki są wykonywane w trakcie zabiegów albo po zabiegach. Dokumentują to, co zrobiłem. Dzielę się swoimi spostrzeżeniami i zachęcam również do tego Państwa, żebyście Państwo też się na łamach e-sadownictwo dzielili swoimi sugestiami, swoimi pomysłami, swoją technologią produkcji. Niekoniecznie w formie doradztwa, od tego są specjaliści, natomiast w formie zwykłej wymiany po prostu informacji między sadownikami, wymiany doświadczeń. O i teraz będzie taki dołek intensywny. Ojej, ojej, no właśnie to są efekty zeszłorocznych deszczy i kolejni, jakie zostały porżnięte tutaj latem ubiegłego roku. Pryskamy fabanem. Brudna ta szyba, fajnie to idzie. I guziczek. Zwalniamy. Wjeżdżamy do następnego rządka. I guziczek. Przyspieszamy. Jedziemy pryskać dalej. Fajny akurat jest ten guziczek, taki ala półbiegi. Zwolnienie o 20% na uwrociach przydaje się fajnie, bez jakiejś tam redukcji, bez niczego. Można sobie wpadać w następny rządek, jest to bardzo, bardzo rzecz wygodna. I nie ma to jak długie rządki. Można nawet nagrać filmik, bo w krótkich się nie da. Bardzo dziękuję dzisiaj za uwagę. Zachęcam wszystkich do podzielenia się informacjami z tego, jakie zabiegi wykonali, czym pryskali i będzie mi miło podyskutować z Państwem w następnych filmikach. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia.